Cześć, witam Was serdecznie w tym pięknym tutaj miejscu. Jesteśmy na Wielbłądzim Gardzie, Garbie, niedaleko Krynicy Morskiej, a ja chcę Wam pokazać to piękne miejsce. To jest najwyższe wzniesienie tutaj, które ma około pięćdziesiąt metrów. No i jedyne naturalne wzniesienie, z którego jednocześnie widać Morze Bałtyckie, to co teraz widzicie, i z drugiej strony tutaj Zalew Wiślany. To oczywiście na dzień dzisiejszy osłonięte jest trochę drzewami, ale są miejsca, jak zejdziemy tutaj niżej, że zobaczycie obydwa miejsca. Ja powoli schodzę po schodach, trochę tutaj się koncentruję na tym, żeby nie spaść, bo to są dość strome schody. O, słońce mi trochę tutaj przyświeca, ale słuchajcie, idziemy sobie wolnymi kroczkami. Tutaj macie takie tablice informacyjne informujące Was o roślinności, o ptakach i o tego typu rzeczach. Słuchajcie, a my powoli schodzimy z tego Wielbłądziego Garba. Patrzcie, jak tu jest ładnie. Tam jeszcze na moment wam pokażę tą wieżyczkę, na której byliśmy. Tutaj ją widzicie, a tutaj morze. Morze. Tam za drzewami schowana zatoka. Schodzimy w dół. Tutaj są takie fajne schodki. Dosyć długo się po nimi podchodzi, ale schodzi się dosyć przyjemnie i fajnie. Chociaż mam nadzieję, że będzie przyjemnie i fajnie, bo tego nie wiem. Na razie tylko wchodziłem po to, żeby dojść tam i zacząć dla Was, specjalnie dla Was relacje. Słuchajcie, jeżeli Wam się podobają moje relacje, koniecznie subskrybujcie mój kanał, wesprzyjcie mój kanał. Możecie wesprzeć taką kwotą symboliczną cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ech. Ja się nie wzbogacę, wy nie zubożejecie, a da mi to ogrom satysfakcji. A ja już tymi schodkami schodzę na sam dół, ale to nie będzie jeszcze sam dół, bo jeszcze kawałek będę musiał w inny sposób, już bez schodków, zejść. Słuchajcie, no i schodzimy, schodzimy sobie właśnie tymi wolnymi kroczkami już tutaj. To widzicie kolejną tablicę informacyjną. O, I jeszcze schodzimy, schodzimy sobie ku dołowi. Tutaj macie ścieżkę, tą ścieżką możecie pójść w tamtym kierunku, no albo przejść w kierunku głównej szosy. Tu jest pokazana, jak wyglądał ten teren, jak wyglądała nawierzchnia tego terenu, wysokość i tak dalej, wydmy i tak dalej. To wszystko możecie sobie poczytać, jak tutaj będziecie. Ja wam jedną mapę chcę pokazać, ale to na samym dole, jak będziemy na dole, wtedy ją wam pokażę. Tutaj widzę, kolejne osoby się wspinają na górę w pewnej odległości, może jeszcze ich nie widzicie, a tutaj cały czas teraz będziemy schodzić w dół. Nie wiem, czy tam na dole widać taką jakby jasną kreskę, to jest ta ulica, która tutaj biegnie. Patrzcie, jak ona jeszcze na ten moment jest wysoko, czyli tam, gdzie byliśmy, ona była bardzo, bardzo wysoko. A gdzieś tutaj w oddali jest ta wieża widokowa. Jest przysłonięta drzewami, także ciężko ją z tego, z tej perspektywy zobaczyć. Słuchajcie, a my schodzimy sobie już ku samemu dołowi. No i będziemy podziwiać kolejne piękne miejsca. Zapewne przeniesiemy się za moment do Krynicy Morskiej i tam popatrzymy na piękno Krynicy. Chodźcie ze mną. Jeszcze jedno spojrzenie na tył tej ścieżki. Nie mogę zbyt długo iść tyłem, z tego względu, że tutaj na tej ścieżce wystają różne gałęzie, korzenie i nie chciałbym się po prostu wyłożyć. Patrzcie, drzewa, część pogniłe, część takie e, poukładane już na drodze, część tutaj już pościnanych. Jak ostatnio tutaj byłem, to właśnie tutaj pod drzewem się przechodziło. Teraz widać, to jest wszystko uporządkowane i ładnie wygląda. Słuchajcie, a my jeszcze kroków, kilka kroków mamy po to, żeby zejść na sam dół i żebym mógł wam pokazać właśnie, jak wyglądał Zalew Wiślany, jak wyglądała Mierzeja, gdzie Zalew był w stosunku do Gdańska, gdzie Zalew był w stosunku, gdzie Wisła była w stosunku do Gdańska, gdzie Zalew był w stosunku do Elbląga. Także bądźcie, ja już widzę <laughs> tą tablicę informacyjną, może jej bok, dlatego wy nie, nie, nie widzicie, <laughs> ale za chwilę, za chwilę to wszystko wam pokażę. Słuchajcie, tutaj jest ta tablica informacyjna. Warto do niej podejść, jak tu będziecie, i sobie zobaczyć. To jest to zdjęcie, które uwielbiam. Je możecie również w internecie odnaleźć. Spójrzcie, tu jest Gdańsk, Tu jest Elbląg. Elbląg nie leży nad rzeką. Elbląg, Gdańsk leży nad takim rozlewiskiem, a Wisła, patrzcie jak wpływa. Tu idzie koryto Wisły, rozgałęzia się na wiele odnóg. I tu nie ma jakby głównego ujścia, bo to ujście tak de facto jest przekopem, a Wisła uciekała tędy i przez Zalew Wiślany. Stąd takie rozlewisko tutaj się znajdowało wokół Elbląga. Czyli można powiedzieć, że Elbląg leżał nad <laughs> Zalewem Wiślanym, a Gdańsk leżał nad Wisłą w tamtym czasie. A Mierzeja szła praktycznie od Gdańska. Jakbyśmy terytorialnie spojrzeli, to od obecnego Sopotu po Kaliningrad. Tutaj była przerwa, ona czasami była, czasami jej nie było. To jest mniej więcej to miejsce, gdzie obecnie jest przekop. A my dochodzimy do głównej drogi. Spójrzcie, tak ona tu wygląda. Tutaj spójrzcie, jakie bagnisko. O. No i jeszcze raz popatrzcie na tą główną drogę i patrzcie, jaka ona jest pusta. Ona w ogóle powstała w latach sześćdziesiątych. Przedtem tutaj było klepisko. Chodźcie dalej ze mną do kolejnych pięknych miejsc. No i prosto z Wielbłądziego Garbu przedostaliśmy się tutaj na jakiś być może też garb, ale już bezpośrednio w Krynicy Morskiej, a tak de facto, tak naprawdę przedostaliśmy się na piękny deptak tutaj w Krynicy Morskiej, związany z knajpkami, które tutaj się znajdują. Oczywiście, jak widzicie, część tego wszystkiego jest pozamykana, wolne pokoje. Nie wiem, być może wolne pokoje to jest dobre hasło, bo trzeba powoli w pokoju żyć, ale jakby to mój syn się zapytał, a tata, dlaczego one nie są szybkie, <laughs> te pokoje? No bo nie. Słuchajcie, dobra, idziemy, dosyć tych refleksji. Ja serdecznie was jeszcze pozdrawiam wszystkich. No i słuchajcie, jeżeli wam się podobają moje relacje, to koniecznie wesprzyjcie mój kanał, subskrybujcie mój kanał. Wesprzeć możecie taką symboliczną kwotą cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To jest kwota, od której wy nie zbiedniejecie, ja się nie wzbogacę. Także jest to taka symboliczna kwota, a da mi naprawdę ogromną satysfakcję z tego, co robię. Słuchajcie, widzicie restaurację Ona jest dzisiaj otwarta. Kawałek dalej następna otwarta restauracja i kafe Kasyno. E, kafe Milano, przepraszam. Już mi się <laughs> z Jastrzębią kafe Kasyno. Słuchajcie, e, z Jastarnią. E, a tutaj macie zabawki, tutaj macie obiady, dania różne. Tacy panowie tutaj sobie siedzą, jacyś pani i pan z krową. Tutaj ktoś tam siedzi, tutaj kucharz zaprasza. Nawet taki fajny kucharz. A tu widzicie marynarzy. Spójrzcie, jak prze-, przeuroczo ten zakątek wygląda dzisiaj. Trochę tak jak w lato, tylko że brakuje osób po prostu w krótkim rękawku, a są wszystkie osoby w kurtkach, w kapturach, pozapinany na ostatni guzik. A my zmierzamy. No może dzisiaj nie pójdziemy sobie nad sam zalew, ale z jednego prostego powodu strasznie wieje. Sobie skręcimy tutaj w boczną uliczkę i zobaczycie, jak wyglądają te miejsca handlowe przy głównej ulicy, co jest również atrakcją taką Krynicy Morskiej. Przepięknego miejsca na Mierzei Wiślanej, na przepięknej Mierzei Wiślanej. Uważam, że dwa najpiękniejsze miejsca w Polsce poza górami to oczywiście Mierzeja Wiślana i Półwysep Helski. Mam nadzieję, że w tym momencie zdobyłem plusa u wszystkich górali. <laughs> Słuchajcie, no taką mam nadzieję. A tutaj w tym miejscu niegdyś stała taka kawiarnia z widokiem na zalew, ale to dziewiętnasty wiek. Taki tutaj był taras widokowy. Przepiękny. Możecie to w ogóle jeszcze na zdjęciach zobaczyć. Ja chyba w dwa tysiące pierwszym roku, jak robiłem film z tego miejsca, to tam załączyłem te zdjęcia właśnie, jak to wyglądało wcześniej. Także jeżeli chcecie zobaczyć, wróćcie do tego filmu, a na pewno zobaczycie to miejsce na zdjęciu z dziewiętnastego, a może dwudziestego wieku początku. A teraz takie, patrzcie, takie coś nieciekawego tutaj stoi. No ale stoi, jest. Tak trochę mało okien w tym, mało drzwi. Ale jest, słuchajcie, jest, coś jest. Patrzcie, karczma zaprasza cały rok. No i spójrzcie, jak ona <laughs> zaprasza cały rok. Tak trochę. A, to ta karczma zaprasza obok cały rok, dobra. No i spójrzcie, jak ona zaprasza cały rok. Właśnie tak ona zaprasza cały rok.
<laughs> Takie, po co to pisać, skoro się tego nie robi? Ale u nas w Polsce to tak się robi. Napisze się, a później się nie robi. Tutaj widzicie kogę, Krynica Morska. Przepiękna koga. A tutaj możecie nabyć pamiątki, oczywiście i magnesy, i jakieś inne rzeczy, otwieracze do czegokolwiek, co chcecie otworzyć, to tam będzie do tego otwieracz. A my sobie tak wędrujemy. Tak jak powiedziałem, nie idziemy od tamtej strony na zatokę, bo tam jest dosyć otwarty teren. Zobaczymy, jak będzie w porcie rybackim. Czy tam będzie również e, taki potężny wiatr. Ja mam nadzieję, że w tej początkowej fazie tego portu, czyli tam bliżej ulicy, tego wiatru nie będzie i wtedy wam pokażę, jak wygląda zalew. Patrzcie, jakie tutaj pobojowisko. Znaczy, pobojowiska nie widzicie. O, tutaj teraz widzicie. Takie gruzowisko. Tu, jak widzicie, nic otwartego nie widać. Tam gdzieś domek do góry nogami. Tutaj jest jeden sklep, który jest otwarty. Odzież, obuwie. A tutaj kebab, zapiekanki oczywiście zamknięte. Wszystko jest pozamykane. Tak, niestety tutaj jest po, po sezonie. Ta miejscowość, no nie można powiedzieć, że jest taka umarła, bo jak widzicie, ludzie po niej chodzą, ale brakuje trochę życia w tej miejscowości. O, może to inaczej ujmę. Ale jakbyście pojechali na przykład do tych miejscowości typu Kąty Rybackie, no to tam niestety tamte miejscowości są bardziej umarłe. Apartamenty, pokoje. Gdybyśmy tutaj w lato szli, to oczywiście to całość jest zabudowana. Tutaj wszędzie budki stoją, których na dzień dzisiejszy jakby nie widać i nie ma. Można zobaczyć, co za tymi budkami jest, co tam się znajduje. A w lato, no niestety to jest wszystko zasłonięte. Zobaczcie moją, słuchajcie, relację z lata właśnie z Krynicy Morskiej. <laughs> To będziecie właśnie widzieć. E, oczywiście też wrzuciłem relację z Krynicy Morskiej w śniegu jakiś czas temu. To możecie sobie porównać te wszystkie miejsca, jak wyglądają w lato, jak wyglądają w śniegu. W lato to tu ciężko jest przejść. Tutaj też wszystko jest zastawione budkami aż po sam koniec. A dzisiaj spójrzcie, a jesteśmy, jak widzicie, na ulicy Nowej. Czy ona jest akurat aż taka nowa? Nie wiem. Tu widzicie różne boksy sprzedażowe, takie namioty sprzedażowe. Nie jest to za piękne, no ale już tutaj jest. A tutaj taki budynek poczty się odsłonił, nawet z zegarem, ale W lato go nie zobaczycie. W lato musicie poszukać tej oto tutaj poczty. No poczta jest chyba w stanie likwidacji czy w stanie upadłości. Także jest jak jest. Szkoda, szkoda, że się nie dopasowała do właśnie tych warunków, które się zmieniły, tych paczkomatów i tych innych rzeczy. Szkoda, że tego nie uruchomiono. Szkoda, że stracono ten czas i inne zagraniczne firmy właśnie w to weszły. Bardzo, bardzo, ale to bardzo szkoda. A my tutaj dochodzimy wolnymi kroczkami do takiego przepięknego miejsca. Tutaj znajduje się Wiktoria. Patrzcie, jak przepięknie Wiktoria wygląda. O, a tam jakbyśmy poszli, znajdował się niegdyś taki stary pensjonat. Dzisiaj go już po prostu nie ma. A szkoda, bo to jeden z pierwszych i piękniejszych właśnie tutaj w Krynicy, czy też na terenie Krynicy Morskiej. Jak kto lubi mówić, niech mówi, czy w Krynicy, czy na terenie Krynicy. Słuchajcie, ja się bardzo cieszę, że dzisiaj ze mną jesteście na tym moim spacerze. Bardzo, bardzo fajnie. Ja trochę mam ręce zmarznięte, także trochę chciałoby się powiedzieć, będę kończył, ale nie, jeszcze wam trochę nagram, no bo muszę, skoro jestem tutaj, wam trochę więcej tego miejsca pięknego pokazać. O, tu nawet można przejść. Idziemy w kierunku właśnie tego portu rybackiego. To jest również fajne miejsce, takie bardziej spokojne. Ja czasem lubię bardziej na ten port sobie tutaj podejść niż na ten z żaglówkami. A dlaczego? Bo tu jest cisza, spokój. Można chwilę popatrzeć na pracę rybaków, jak oni właśnie pracują. Chociaż to już nie są te czasy, kiedy ta ryba musiała starczyć na utrzymanie rodziny. Teraz oprócz ryby jakiś pensjonat, ta ryba w niskiej cenie musiała starczyć na utrzymanie rodziny. Teraz wiecie, w jakich cenach są ryby. Węgorz za kilogram sto sześćdziesiąt złotych. Także niestety, może stety dla rybaków, ale niestety dla konsumentów to jest strasznie drogie. A tu widzicie, patrzcie, ten piękny port rybacki. No i spójrzcie na te kutry rybackie. Tu widzicie pia, czyli z piasków, łódka na silnik, czyli motorówka po prostu. Tu widzicie K R M, nie K P R M, tylko K R M. To jest Krynica Morska. Tam widzicie dalej z Krynicy Morskiej, ale już pełen napis, no bo od tej strony to jeżeli istnieją, jeżeli są, to raczej pełne, z przodu są skróty przeważnie. No i oczywiście inne atrybuty Rybackie. Przepięknie ten teren wygląda. Lubię tutaj spacerować, lubię chodzić. Jest takie jakby przez rybaków w tym momencie opuszczony i oni gdzieś akurat na moment wyszli. Słuchajcie, z tego pięknego miejsca co dalej? Zobaczycie. Przenoszę was w inne miejsce. No i słuchajcie, dotarliśmy tutaj nad samo morze, a z niego sobie jeszcze na moment podejdziemy na miasto. Jeszcze jeden obiekt musimy zobaczyć. W zasadzie nie musimy, ale możemy. A jak możemy, to go zobaczmy. Jeszcze jedno spojrzenie właśnie w kierunku tutaj zachodzącego słońca. Ono się trochę już chowa za tymi drzewami. Jak widzicie, osób jeszcze jest dosyć sporo tutaj nad morzem. Trochę biegają dzieciaczki, trochę starsi, ale jest ogólnie fajnie. A ja będę się zbierał już z nadmorza i lecę właśnie tutaj w kierunku wyjścia. O! I tym wyjściem przy ośrodku Tęcza będę szedł w górę w kierunku ulicy Teleexpresu. Zapewne znana Wam ulica z moich relacji. Do pewnego czasu to była jedyna ulica w Polsce, która nazwana została nazwą dziennika informacyjnego. Słuchajcie, wchodzimy pod samą górę. Trochę, trochę, jakby trochę, że tak powiem, energii trzeba wydobyć siebie, żeby tu podejść. Górale się teraz pewno uśmiechają do siebie. <laughs> O jaką energię mi chodzi, jakie górki. No ale w pewnym, że tak powiem, stanie zdrowotnym to tak bywa. Słuchajcie, tu lecimy jedną ścieżką, tu drugą, tutaj w kierunku ławeczki zakochanych, a my jakby mijamy te dwie ścieżki i lecimy tutaj. Na końcu jakby tej ścieżki jest dom rekolekcyjno-wypoczynkowy. Jego tak delikatnie teraz widać w tym przesmyku między koronami drzew. To jest potęga, ten dom rekolekcyjno-wczasowy. No niestety w stosunku do małego kościoła to trochę wygląda, jakby ktoś Zbytnio nie pomyślał, nie myślał, albo po prostu już bezrefleksyjnie to zrobił, bo co go obchodzą komentarze. Słuchajcie, a my wchodzimy w górę. Jeszcze tylko jedynie dopowiem, że to dotyczy tych osób, które niby mają żyć w ubóstwie. To widzicie toaletę. Toaleta jest zamknięta na wzór toalet we Władysławowie. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale władze tych miast zapewne musiały dojść do takiego wniosku, że wy jak przyjeżdżacie tutaj po sezonie, to nie macie takich potrzeb i nie musicie ich załatwiać. Po prostu. Także jak przyjeżdżajcie, to weźcie się, sprężcie i nie załatwiajcie tutaj potrzeb, no bo tutaj wszystkie toalety są zamknięte. Słuchajcie, a my wolnymi kroczkami podchodzimy pod tą górkę. Tam gdzieś w oddali widzicie taki pasiasty kontener. To jest oczywiście szproty. Szproty są dzisiaj zamknięte, także niestety nie skonsumuję ich. Tutaj macie domy wczasowe, pokoje do wynajęcia. Także wszystko, cała infrastruktura tego miejsca jest po prostu przecudowna i przepiękna. A my sobie skręcimy w kierunku cesarskiego dworu, ale podejdziemy do niego trochę inaczej niż zawsze podchodziłem. Także chodźcie ze mną, chodźcie do cesarskiego dworu. Spójrzcie, jaki tutaj ładny budyneczek. Trochę stary, trochę zaniedbany, ale gdyby go wyremontować, byłby przepiękny. Jakby ten kompleks domu rekolekcyjnego sobie pominiemy, no bo szkoda, szkoda to pokazywać aż. Jeżeli będziecie chcieli, chcieli, zobaczcie inne moje relacje. A my sobie tutaj skręcimy. Gdybyście chcieli zaparkować, to nie patrzcie na ten znak. Tam jest taka taśma kolorowa, a to oznacza, że parkowanie jest bezpłatne. Przekreślona strefa płatnego parkowania, wykup bilet. Także nie wykupujemy bilety i płatność jest tylko w sezonie. Aczkolwiek z kimś tu rozmawiałem i wyraził taką opinię, taką informację przekazał, że Krynica Morska planuje otworzyć strefę płatnego parkowania przez cały rok. Spójrzcie jeszcze na ten obiekt. Przepiękny.
Miejsca parkingowe częściowo pozajmowane. No cóż, taki jest świat. Nie wykupisz, to nie masz. Popatrzcie, idziemy teraz w kierunku dworu cesarskiego. Jest tu taka cisza, że <laughs> zastanawiam się, czy coś musi się stać. Ale nie. Słuchajcie, idziemy w kierunku. Widzicie tutaj, może przybliżę na moment. Spójrzcie na tą wieżyczkę. I to ta wieżycz-, wieżyczka po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy latarnia morska uległa wybuchowi w wyniku, e, po prostu wejścia do zaminowanej latarni żołnierzy rosyjskich, to ta wieżyczka po tym czasie pełniła funkcję latarni morskiej. Później z rokiem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym oddała tą funkcję z powrotem tamtej latarni. Tutaj również była legenda, że w tym domu był, e, była Ewa Braun, ale to jest bardziej legenda niż fakt. A ja sobie tutaj zmierzam, widzę, że Melex na mnie jedzie. Będzie chciał mnie zapewne staranować, bo odbieram mu, e, że tak powiem, turystów, bo wysłuchacie mnie, a nie jeździcie Meleksami. Słuchajcie, no i tak przepięknie wygląda ten oto tutaj obiekt, łącznie z tą wieżyczką u góry. A ja właśnie spod tego obiektu będę się z wami żegnał. Jeżeli wam się podobała ta moja relacja, to koniecznie subskrybujcie mój kanał, koniecznie go polubcie. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, a przecudownie mi będzie, jak wesprzecie mój kanał. Można go wesprzeć taką symboliczną kwotą cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to kwota symboliczna. Wy nie zubożejecie, ja się nie wzbogacę, a da mi naprawdę ogromną satysfakcję taką z tego, co robię. Słuchajcie, tym pięknym widokiem, może nie tego bloku, bo on nie jest aż tak piękny, ale tego tutaj dworu cesarskiego. Żegnam się z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnej mojej relacji. Do zobaczyska.